Wojna. Mówiono ciągle o tym, a jednak nikt nie wierzył, że wybuchnie. Nerwy mam naprężone. Nie wiem, jak ja to przetrzymam. Ludzie uszczelniają okna. Każdy chce się bronić, a nie wie jak. O Boże, zlituj się nad nami. Co będzie dalej?
I ci ginący, samotni, już zapomniani od świata. Język nasz stał się im obcy, jak język dawnej planety. Aż wszystko będzie legendą i wtedy, po wielu latach, na nowym Campo di Fiori bunt wznieci słowo poety.